What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I
Siemano, Kauzetika z tej strony, HANDLUJTYM, czyli z życia handlarza samochodami używanymi. Słuchajcie, jesteśmy w klimacie stricte motoryzacyjnym, czyli pewnie często, gęsto przeglądamy jakieś ogłoszenia. Ja przeglądam, wy przeglądacie i co któreś ogłoszenie dotyczące sprzedaży właśnie używanego pojazdu, obojętnie czy jest to samochód osobowy, dostawczy, czy też jakiś motocykl, możemy się natrafić na coś takiego jak zakryta, zamazana tablica rejestracyjna. I tak naprawdę obojętnie, czy jest to w sposób jakiś taki stricte elektroniczny, powiedzmy, czyli w jakimś programie graficznym, jakimś Photoshopie, Gimpie, cokolwiek, czy też na jakiejś aplikacji gdzieś na telefonie ktoś stawiał ogłoszenie jakimiś tam serduszkami, kwiatkami, czy śmiesznymi emotkami zakrywa się tą tablicę rejestracyjną. Albo takie sposoby bardziej chałupnicze, czyli mamy do dyspozycji ścierkę z kuchni, zakładamy, zakrywamy tą ścierką z kuchni, gdzieś jakąś nogę podstawiamy, bo to też było takie słynne właśnie, gdzieś tam krążyło właśnie po internetach takie zdjęcie gościa, który w ten właśnie sposób sobie zakrywał taką tablicę rejestracyjną, w sumie jej treść. Co tam jeszcze? Kartoniki wszelkiej maści, jakieś wyklejanki z gazet, no tam się już pojawiało naprawdę wszystko. Miotłę ktoś kiedyś przedstawiał, też widziałem takie zdjęcie, że gdzieś tam jakiś sufler trzymał miotłę za trzonek i resztą tej miotły zakrywał tą tablicę rejestracyjną. Także naprawdę jest pełne spektrum i jest tego od cholipy. No ale zadajecie sobie pewnie takie pytanie, po jakiego grzyba ktoś to robi. Bo część osób pewnie sama stosuje, a, a reszta zastanawia się, no ale po co? No nie ma jednoznacznej odpowiedzi, ale postaram się jakoś w moim rozumowaniu przybliżyć, co to może być. Dlaczego dzieje się to, co się dzieje, czyli dlaczego te tablice rejestracyjne są zakrywane. Bo powodów może być co najmniej kilka, jak nie kilkanaście. Nie będę tu jakoś szczególnie tego rozdzielał na, na dwie jakby frakcje, czyli na środowisko handlarzy samochodami używanymi, czy też na osoby prywatne, bo to właśnie zakrywanie tych tablic w tej chwili występuje tak praktycznie porówni. Porówni u osób prywatnych to się widzi i porówni u handlarzy samochodami używanymi. No może od biedy trochę więcej procentowo na to środowisko handlarskie, bo jednak tego jest ogrom, jeżeli ktoś ma, dajmy na to naście samochodów i ma taką po prostu praktykę zakrywania tych tablic, no to zakryje je w każdym samochodzie, a osoba prywatna, jeżeli ma jeden czy tam dwa samochody i sprzedaje w ciągu roku, zakrywa, no to wiadomo, procentowo to wygląda trochę inaczej. Ale cała geneza na pewno wywodzi się właśnie z tego środowiska handlarzy samochodami używanymi. Owczy pęd, czyli robienie tego, co robią inni. No prosta sprawa, słuchajcie, jeżeli ja nie miałbym styczności z pisaniem, ogół-, byłbym początkowym handlarzem samochodów, e, czy też byłbym osobą prywatną, która wystawia samochód na sprzedaż powiedzmy tam raz na kilka lat, no chciałbym zobaczyć, jak napisać dobre ogłoszenie, jak zrobić dobre zdjęcia, a najlepiej to zrobić przez co? Przez obserwację innych ogłoszeń, czyli przeglądanie. Jeżeli przeglądam ileś tam kilkadziesiąt ogłoszeń, żeby nauczyć się, jak napisać swoje ogłoszenie, czy też po prostu odświeżyć sobie pamięć, jak to zrobić dobrze, i widzę, że w co którymś ogłoszeniu te tablice rejestracyjne są właśnie zamazane. Obojętnie, czy w sposób jakiś taki bardziej chałupniczy, czy taki nowoczesny, jak już wspomniałem na początku, ale są zamazane. No i tak stwierdzam, że kurczę, skoro wszyscy zamazują, czy też część, no to coś w tym musi być. I bez dokładania jakiejś teorii, jakiejś filozofii, zamazuję. Zamazuję, tworzę ogłoszenie, dziękuję, cześć. Punkt drugi. Chęć anonimowości. I możecie pomyśleć, że to jest totalna głupota, bo skoro samochód porusza się na co dzień po ulicach, tablice rejestracyjne nie są jakąś wielką tajemnicą, nie są nawet rzeczami, które my mamy obowiązek na jakimś spotted, jeżeli jest fajny samochód, my nie mamy obowiązku zamazywać jego tablic rejestracyjnych, bo to po prostu nie wynika z przepisów. Twarz kierowcy, coś takiego, no to jak najbardziej, ale tablice rejestracyjne mogą zostać. Więc dlaczego je zamazywać? No odpowiedź jest niby prosta, ale skomplikowana, bo tu będzie trochę bajdurzenia. Na przykład możemy nie chcieć, żeby nasz sąsiad wiedział, że teraz sprzedajemy samochód. Bo mamy po prostu z nim jakąś kosę, nie wiem, wisimy mu pieniądze, on będzie nas cisnął teraz o zwrot tych pieniędzy, albo w drugą stronę. Wystawiamy swój samochód na sprzedaż i tam szwagier go sobie przegląda sobie O L X-a, nie? Przegląda, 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 mówi, kurwa, to jest szwagierka samochód. Podjadę do niego. Przyjeżdża i mówi, słuchaj szwagier, widziałem, że sprzedajesz swój samochód, mm, ty go pewnie szybko sprzedasz, ja potrzebuję tak z pięć stówek na dwa miesiące, żebyś mi pożyczył, to jak ty go sprzedasz, to, bo ty chcesz za niego dwadzieścia tysięcy, no to pewnie tyle nie będziesz potrzebował, to mi pożyczysz te pięć stówek, co? No i takiej sytuacji chcemy uniknąć, takiego zaglądania nam po prostu do portfela. Za ile sprzedajemy, czemu sprzedajemy, bo też tam może być powiedzmy jakiś powód, że powiększa nam się rodzina, a my nie chcemy, żeby ktoś wiedział, że będziemy, że spodziewamy się dziecka. Powodów może być naprawdę mnóstwo. Prawda jest taka, że ile ludzi, tyle historii. Powód numer trzy, tak trochę powiązany z powodem numer dwa, czyli takie zaglądanie do portfela po raz kolejny. Załóżmy taką hipotetyczną sytuację, że kupiliśmy trzy miesiące temu, albo nie, pięć miesięcy temu kupiliśmy samochód. Kupiliśmy samochód od naszego teścia, szwagra, od kogoś z rodziny. Czy też nawet od brata, tak? Kupiliśmy powiedzmy od brata samochód, brat go wystawił za jakieś tam czternaście tysięcy, ale przyjechaliśmy do niego, że brat, słuchaj, no ja wiem, że ten samochód jest zarąbiście zadbany, podoba mi się, zawsze mi się podobał, mam dziesięć tysięcy, kupiłbym go. No i ten brat w końcu stwierdza, no dobra, jesteśmy rodziną, sprzedam ci go za te dziesięć tysięcy, niech stracę. No ty tutaj oczywiście całą historię wymyśliłeś, wymyśliłeś, lub też była prawdziwa ta historia, tak, że go potrzebujesz, po prostu to jest twoje marzenie, taki dream car. No ale mija te parę miesięcy, krótki czas i chcesz go wystawić na sprzedaż, bo docisnęło cię finansowo, że nie masz już nawet tych dziesięciu tysięcy, e, lub też po prostu stwierdzasz, że jest okazja kupić coś innego i wystawiasz go za dwanaście i pół tysiąca. Czyli dwa tysiące z haczykiem drożej niż kupiłeś od tego brata, gdzie brat chciał za niego cztery miesiące wcześniej czternaście i to byłaby też okazyjna cena. I teraz siedzicie sobie razem przy wigilijnym stole Naprzeciwko siebie. Jeden z jednej strony, drugi z drugiej strony. I wyobraźcie sobie te spojrzenia brata, czy też kogokolwiek innego, jak on tak na was patrzy i sobie myśli, ty mnie wciula chciałeś zrobić, oszuście jeden. No i taka niezbyt miła, niezbyt przyjemna sytuacja, bo on gdzieś tam zauważył ten samochód lub też ktoś mu podesłał, a to powiedzmy był samochód taki popularny, jakiś Passat B pięć czy, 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 czy cokolwiek innego. W kombiaku w kolorze srebrnym, bez żadnych znaków szczególnych. Jedynym znakiem szczególnym były właśnie te tablice rejestracyjne. Przykra sytuacja? No przykra. I dlatego też hipotetycznie nie chcielibyśmy, żeby ktoś wiedział, że sprzedajemy ten samochód. Cztery. Sprzedający najzwyczajniej w świecie chce być przy oględzinach sprzedawanego przez niego samochodu. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale już śpieszę z wytłumaczeniem. Załóżmy kolejną hipotetyczną sytuację. Zrobiliśmy zdjęcia sprzedawanego samochodu w jakimś totalnie randomowym miejscu. Niech to będzie jakaś leśna polana, lasek, coś takiego, co jest praktycznie wszędzie i nie jest rozpoznawalne, gdzie to konkretnie było robione. Nie, że tak u siebie przed garażem, na posesji, żeby dom było widać w tle, tylko w takim neutralnym właśnie miejscu. Numer telefonu też możemy sobie podać, nie wiem, kupić kartę, zarejestrować sobie kartę, jeżeli chcemy być anonimowi, imienia nie musimy wpisywać. I w tym momencie znowu te tablice rejestracyjne w przypadku takiego samochodu, który nie ma jakichś znaków szczególnych, są takim wyróżnikiem, który jakby nie patrzeć świadczą o tym, że ten samochód to jest ten właśnie samochód. I wtedy to zakrycie tych tablic rejestracyjnych pomaga. Pomaga w tym, że nie możemy sobie zidentyfikować, my jako osoba, która przegląda ogłoszenia, czyli załóżmy, że ja chcę, przeglądam sobie ogłoszenia, szukam jakiegoś samochodu, powiedzmy tego Passata, którego wspomniałem wcześniej. I widzę, że to są te, te, te rejestracje. Jadę sobie na zakupy, patrzę, kurde, to jest ten. I sobie go tam oglądam gdzieś, wkładam łapę gdzieś tam, wkładam, tam coś robię, mogę coś urwać, mogę cokolwiek tam zniszczyć w samochodzie. Ja już miałem takie sytuacje, że po prostu ktoś mi tam gdzieś siadał na masce i testował zawieszenie samochodu em, tyłkiem. Dosłownie tyłkiem. Naciskając po prostu na maskę, że samochód sobie tam podskakiwał czy coś takiego, bo ktoś sobie chciał przetestować samochód, nie? Także takie sytuacje niestety też mogą się zdarzyć i my chcemy do tego nie dopuścić. Tak samo, jeżeli podajemy komuś mm, adres, mieszkamy w bloku, ktoś przyjeżdża po ten blok i widzi tam dwa podobne samochody, no to nie rzuci się, znając te tablice rejestracyjne, od razu do oględzin naszego samochodu, nic tam nam nie zrobi, nie zrobi krzywdy temu autku, tylko po prostu kulturalnie, w głębokiej teorii, ale powinien poczekać na nas, jako na sprzedających, którzy dopiero otworzą mu samochód i zaczną wszystko pokazywać. Czyli ten punkt załatwiony. Piąteczka, czyli punkt piąty, a w nim kopiowanie tablic rejestracyjnych. I tak coś takiego również się zdarza i nie, nie dotyczy to tylko i wyłącznie drogich samochodów. Bo może być taka sytuacja, zwłaszcza jeżeli teraz choćby na Otomoto, bo musimy podać obowiązkowo V I N samochodu, czyli mamy już V I N, mamy numer rejestracyjny, mamy pełną listę wyposażenia.
I teraz, jeżeli ktoś chce naprawdę zrobić nam krzywdę, zrobić nam krzywdę w postaci skopiowania naszych tablic rejestracyjnych, naszych numerów, ma możliwość wytłoczenia sobie identycznych tablic rejestracyjnych, mając do dyspozycji identyczny samochód, bo przecież w ogłoszeniu mamy pełną listę wyposażenia, czyli będzie to srebrny Volkswagen Passat, wiem, że znowu ten Passat się pojawia, no ale trudno, na czarnej skórzanej tapicerce, z nawigacją, z podgrzewanymi fotelami, no to można sobie w łatwy sposób skopiować właśnie drugi taki sam samochód. Mamy ten V I N, mamy numery rejestracyjne i okazuje się, że gdzieś tam sobie funkcjonują dwa identyczne pojazdy. Do czego to może służyć? Raz, że do takiej nielegalnej, no nielegalnej, no stricte nielegalnej sprzedaży takiego pojazdu, bo był taki przypadek i to chyba czytałem o jakimś B M W X sześć, e, gdzieś chyba w Łodzi? Jeśli się mylę, no to mnie poprawcie, ale była kiedyś taka dość głośna historia skopiowania jeden do jednego samochodu na podstawie właśnie ogłoszenia, na podstawie tych tablic, tego V I N u i powstał drugi samochód gdzieś tam u kogoś w dziupli garażowej, wyjechał i sobie był. Co jeszcze może nam się stać, jeżeli ktoś nam skopiuje takie numery rejestracyjne? Bo w teorii możemy powiedzieć, że to może nastąpić wszędzie, tak? Ja mogę sobie teraz pojechać tym Peugeotem do Kauflandu, chociaż tam nie robię zakupów, do jakiegoś innego sklepu i ktoś może sobie iść i sobie spisać, tak? O, Peugeot czterysta siedem Coupé, okej, okay, jasne skóry, takie, takie numery rejestracyjne, do V I N u też może być dostęp, ale to najczęściej dzieje się na odległość, czyli jeżeli ja mieszkam w województwie pomorskim, no to ktoś może sobie, nie wiem, ze Świętokrzyskiego, przeglądając ogłoszenia w Pomorskim, stwierdzi, kurde, mam takiego samego Passata, ładuję do niego takie tablice rejestracyjne, bo ten samochód faktycznie, fizycznie gdzieś tam istnieje i nie jest to żadna, po prostu żaden wymysł, tylko faktycznie realny samochód. Jadę na Orlen, ładuję paliwa do pełna, ładuję sobie trzy hot dogi, nie płacę i spierdzielam. Także hipotetyczna sytuacja, ale może nastąpić i to jest jeden kolejny powód, dla którego ktoś może zakrywać tablice rejestracyjne w ogłoszeniu. Punkt szósty. Niestety on też nie jest fajny, nie jest przyjemny i też dotyczy takich niecnych celów. Czyli zakrywamy tablice rejestracyjne, bo nie chcemy ujawnić, jakie mamy zabezpieczenia w samochodzie. Często i gęsto w, sam, no, w ogłoszeniach takich motoryzacyjnych dopisuje się, że samochód posiada alarm firmy jakiejś tam jest, zwłaszcza jeżeli jest to drogi alarm, tak? Posiada odcięcie zapłonu, posiada blokadę kierownicy, ma jakiś system G P S, który namierza nam gdzieś samochód, system taki lokalizacyjny, jakieś inne zabezpieczenie antykradzieżowe. Ktoś to wypisuje i to znacznie ułatwia potencjalnemu złodziejowi raz, że namierzenie takiego samochodu, a dwa, ułatwia kradzież tego auta. Fakt, że może być coś takiego, że em, wpisując nasz numer telefonu okazuje się, że prowadzimy działalność gospodarczą, podany jest tam adres czy coś takiego. No ale to już taka również skrajna sytuacja. Co jeszcze? Chronimy się. Oczywiście w, ja tutaj próbuję się znaleźć w roli osoby, która wystawiałaby takie ogłoszenia i zamazywałaby te tablice rejestracyjne, czyli chronimy się od kradzieży czegoś, co jest w środku. Jeżeli mamy jakieś B M W E trzydzieści sześć, a w środku fotele jakieś wadery warte, nie wiem ile one teraz kosztują, cztery, pięć tysięcy?
Samochód może być gruzem, ale może mieć drogie jakieś elementy lub też jakąś bardzo wyszukaną zabudowę car audio wartą kilkanaście tysięcy, to też w jakiś sposób, oczywiście w rozumowaniu osoby wystawiającej ogłoszenie, chronimy swój dobrobyt. Tak naprawdę chronimy swoje rzeczy przed potencjalną kradzieżą. Punkt siódmy, czyli takie trochę techniczne gadanie, bo może nastąpić zassanie zdjęć z naszego ogłoszenia razem z treścią ogłoszenia też często do Google'a. Google stwierdza, fajne fotki, wezmę je sobie. I tak takie przypadki naprawdę istnieją. Są często spotykane, wystarczy sobie wpisać jakieś tablice rejestracyjne, powiedzmy radiowozów, czy, czy, czy jakichś innych samochodów e, użyteczności publicznej, czy straży pożarnej, o, bo są zdjęcia wypadków często i wiadomo, tam stoi straż pożarna gdzieś w tle. Znajdźcie sobie jakąś straż pożarną, w straży pożarnej wpiszcie jej numer rejestracyjny do Google'a, wciśnijcie Enter i pokażą Wam się zdjęcia tej straży pożarnej na miejscu wypadku. Google tak też robi z innymi zdjęciami. Ja sam znalazłem fotki dwóch bodajże moich samochodów, które w tym momencie są gdzieś w galerii Google'a. Także jeżeli tego chcemy uniknąć i żeby nas ktoś później nie powiązywał jakby z tym samochodem, z różnych jakichś względów, no to jednak warto te numery rejestracyjne chyba zamazać. Punkt ósmy. Sprzedawany samochód pochodzi z innego powiatu czy też innego województwa niż miejsce wystawiania ogłoszenia, czyli te tablice różnią się od tych, które powinny być i są przypisane do naszego miejsca wystawiania ogłoszenia czy też zamieszkania. No i tutaj powody są naprawdę różne, bo od handlarzy, pseudohandlarzy, którzy nie chcą, żeby ktoś widział, że oni handlują samochodami, że samochód pochodzi z innego miejsca, po ludzi, którzy gdzieś tam zapomnieli przerejestrować samochód, czy też przeprowadzili się a, i zamazują te tablice rejestracyjne, chociaż to jest takie totalnie bez sensu z jednej strony, ale z drugiej strony załóżmy, że ktoś z Tczewa mieszka w tej chwili w Gdyni i chce uniknąć jakichś takich pytań, panie, a dlaczego ten samochód jest na tablicach G T C, skoro powinien mieć tablicę G A? No on chce mieć święty spokój, bo przeprowadził się faktycznie z tego Tczewa do Gdyni, nie przemeldował się lub też tam wynajmuje mieszkanie, no i nie chce odpowiadać na takie pytania, bo, bo nie chce. Punkt dziewiąty. Dotyczy on samochodów na tablicach tak zwanych zjazdowych, czyli tablicach, gdzie samochód został sprowadzony, wymeldowany za granicą i na nich wybity jest dzień, miesiąc, rok, na którego legalnie można się na nich poruszać po terenie Polski. Załóżmy, że był to ostatni dzień listopada dwa tysiące dwudziestego roku, a samochód wystawiony zostaje na sprzedaż w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dlaczego te tablice mogą być zamazane? No mógł uczestniczyć w jakiejś kolizji, mógł być naprawiany, a mógł po prostu przestać sobie w garażu, w suchutkim, cieplutkim garażu po serwisie technicznym, bo ktoś nie miał jakby potrzeby sprzedaży tego auta. No i żeby uniknąć właśnie tego typu pytań, obojętnie czy one są sensowne, czy nie są sensowne, czy był jakiś wypadek, czy była naprawa, czy też nie było, zamazuje się te tablice rejestracyjne, żeby mieć spokój od tego typu pytań. Punkt dziesiąty, czyli sprawdzanie historii pojazdu po tablicach rejestracyjnych. Coś takiego bardzo dobrze funkcjonuje w Anglii, z tego co wiem, bo tam te tablice też inaczej również funkcjonują niż u nas. W Polsce wiadomo, jeżeli samochód zmienia właściciela, to zmienia też i tablice rejestracyjne. I tutaj musiałby to być jakiś świeży samochód, który trafił do jakiegoś serwisu, gdzie było wpisane coś do bazy danych, e, właśnie na podstawie tych aktualnych numerów rejestracyjnych, czy też powiedzmy samochód od pierwszego właściciela, to może jeszcze gdyby ktoś miał jakiegoś dobrego znajomego w serwisie danej marki, to coś tam wygrzebie. Natomiast jeżeli chodzi o polską bazę C P I K, czy też gdzie, gdzie też na przykład mają być wpisywane teraz te szkody jakieś, szkody komunikacyjne, tak, na samochodach, to potrzebujemy trzech rzeczy. Numer rejestracyjny, numer V I N i datę pierwszej rejestracji. I bez tego po prostu i tak nic nie zrobimy, same tablice rejestracyjne nic nie dadzą, ale jak mówię, no każdy ma innych, inne znajomości, tak, inne jakieś koneksje i może ktoś na podstawie tych tablic rejestracyjnych byłby w stanie coś wyciągnąć, jeżeli chodzi o historię danego konkretnego samochodu. Okej, tak podsumowując temat, już dnia następnego w lepszych warunkach oświetleniowych, jak widać. Wczoraj, no przy dobrej zabawie czas szybko leci, także nie zdążyłem tego ogarnąć do końca, zostało mi to podsumowanie, a podsumowanie jest tak naprawdę krótkie. Krótkie, ale za to treściwe. Bo to, co przedstawiłem, te dziesięć punktów, to tylko i wyłącznie moje przemyślenia na ten temat, na temat właśnie tego zamazywania tych tablic rejestracyjnych, to co gdzieś tam usłyszałem kiedyś, to co sam sobie jakoś tak pomyślałem. Natomiast można byłoby to wydłużać w nieskończoność. Ilu ludzi, tyle pomysłów, ile samochodów, tyle historii. I tak naprawdę no to my musimy sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy samochód, który widzimy w ogłoszeniu, który widzimy w ofercie i ma zamazane te tablice rejestracyjne, czy to jest dobry samochód, czy to nie jest dobry samochód. Czy ktoś chce tam naprawdę coś ukryć, jakąś historię powypadkową tego samochodu, czy cokolwiek innego, czy po prostu zamazał, bo zamazał. To już jest indywidualna sprawa każdego i tak naprawdę każdy samochód trzeba obejrzeć. Ogłoszenie nic nam nie daje, roz-, to jest po prostu jakiś tam ułamek tego wszystkiego. Rozmowa z, z osobą sprzedającą to jest drugi ułamek, oględziny i dopiero to składa się na jakiś szerszy obraz dotyczący danego samochodu. A po samych zdjęciach, po samych tych zamazanych tablicach nie ma co oceniać auta. Także tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Hej.